Szanowni Państwo, w świecie religii pełnym sprzecznych głosów i zmiennych doktryn, wielu szczerych ludzi zadaje sobie jedno pytanie. Czy istnieje jeszcze wspólnota, która trwa wyłącznie przy Biblii i Bożych przykazaniach? Wśród gąszczu denominacji, tradycji i ludzkich dogmatów Bóg zawsze zachowywał sobie resztkę wiernych, którzy nie skłonili kolan przed bałwanem. Kościół chrześcijan Dnia Sobotniego nie powstał z potrzeby stworzenia czegoś nowego, lecz z głębokiego pragnienia powrotu do tego, co stare, święte i prawdziwe. Jego fundamentem nie są wizje ludzi ani tradycje ojców, lecz niezmienne słowo Boga, Starego i Nowego Przymierza. To wspólnota, która odrzuciła błędne nauki o Trójcy, boskości Jezusa jako Boga Ojca i inne wpływy tradycji, by służyć jedynemu Bogu Ojcu oraz Jego zrodzonemu Synowi. W czasach, gdy nawet największe denominacje uginają się pod presją świata, ten Kościół trwa, cichy, wierny, bez kompromisów. Dlatego warto przyjrzeć się jego historii, wierze i miejscu w proroctwach. Historia Kościoła Chrześcijan Dnia Sobotniego sięga dziewiętnastego wieku i związana jest z ruchem adwentowym, którego jednym z pionierów był William Miller. Studiując proroctwa Księgi Daniela, zwłaszcza ósmy rozdział i werset czternasty, Miller doszedł do przekonania, że zbliża się powrót Jezusa. Proroctwo, aż do dwóch tysięcy trzystu wieczorów i poranków, wtedy świątynia będzie oczyszczona, stało się fundamentem duchowego poruszenia. Choć oczekiwany powrót Jezusa nie nastąpił, wydarzenie to stało się momentem oczyszczenia i duchowego przebudzenia. Ludzie zaczęli głębiej rozważać Pismo Święte, a sam Bóg skierował uwagę wierzących na znaczenie proroczych tekstów z Księgi Daniela i Objawienia Jana. Po roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym niektórzy kontynuowali studium Biblii, lecz część z nich, z czasem znana jako Adwentyści Dnia Siódmego, zaczęła przyjmować nauki sprzeczne z Pismem. Wprowadzono dogmat o Trójcy, obcy całkowicie Biblii hebrajskiej i naukom Jezusa. Uczyniono Jezusa wiecznym Bogiem, zamiast uznać Go za zrodzonego Syna jedynego Boga Ojca. Wymyślono też tak zwany sąd śledczy, naukę nieznaną apostołom. Pomimo głoszenia przykazań, ten Kościół naruszał je, dopuszczając obrazy, pomijając świętość imienia Bożego i podnosząc Jezusa do rangi Boga Ojca. Kolejnym znakiem odejścia od czystej wiary było wyniesienie Ellen White do roli proroka i duchowego autorytetu. Jej pisma stały się niemal równoważne Biblii, mimo że wiele z nich zaprzecza Pismu. Wokół tej postaci zbudowano instytucje, szkoły, biura, uczelnie, wydawnictwa. Kościół przekształcił się z duchowej wspólnoty w korporację, Zamiast prostoty zebrań w domach pojawiły się kongresy, zarządy, strategie. Takie podejście odbiega od przykładu wspólnot apostolskich. Wśród wierzących pojawiły się osoby, które nie chciały iść dalej drogą błędu. Odrzuciły ludzkie nauki i postanowiły zaufać wyłącznie Biblii. Zasada tylko Pismo, sola scriptura, stała się ich podstawą. Odrzucili Trójcę, odrzucili boskość Jezusa jako Boga wiecznego, uznając Go za zrodzonego Syna, jedynego Boga Ojca. Tak narodził się ruch, który nie chciał tworzyć nowej religii, lecz wrócić do tego, co nauczali prorocy i apostołowie, bez dodatków, bez symboli, bez ludzkiej chwały. Z potrzeby wierności Bogu powstał Kościół Chrześcijan Dnia Sobotniego, wspólnota ludzi, którzy uznali tylko Biblię za autorytet. Nie wierzą oni w Trójcę, nie czczą Jezusa jako Boga Ojca, lecz jako zrodzonego Syna. Przestrzegają przykazań, nie powierzchownie, lecz szczerze i w duchu. Odrzucają kult obrazów, ludzi, świętych, organizacji. Nie uznają nic ponad to, co objawił Bóg Ojciec przez swojego Syna. Dziś, gdy wiele wspólnot szuka uznania świata, Kościół Chrześcijan Dnia Sobotniego wybiera wierność Bogu ponad popularność. Nie buduje imperiów ani nie szuka aplauzu. Trwa przy tym, co objawił Ojciec przez swojego Syna. To społeczność ludzi, którzy nie czczą Jezusa jako Boga Ojca, lecz jako zrodzonego Syna, który przyszedł, by objawić imię Ojca i wykonać Jego wolę. Ich celem nie jest nowa religia, ale odnowienie starej drogi, tej opisanej przez proroków i apostołów. Ich siłą nie są liczby, lecz prawda. W świecie duchowego chaosu stanowią czytelny znak. Tu są ci, którzy przestrzegają przykazań Boga i wiary Jezusa. I choć są nieliczni, ich droga jest prosta, ich serca czyste, a ich oczy skierowane ku powracającemu Panu. Bo nie ilość, lecz wierność będzie miała znaczenie w dniu Jego przyjścia. Objawienie, rozdział czternasty, werset dwunasty mówi: Tu są ci, którzy przestrzegają przykazań Boga i wiary Jezusa. To nie jest opis wielkiej organizacji, lecz rozproszonej resztki wiernych. Tacy właśnie są członkowie Kościoła Chrześcijan Dnia Sobotniego, wierni nie z nazwy, ale z uczynków. Nie wywyższają siebie, lecz trwają przy jednym Bogu Ojcu i Jego Synu. Nie przyjmują symboli, które nie pochodzą z Biblii. W czasach duchowego zamętu i kompromisów ten Kościół trwa przy czystości nauki. Jezus nie jest tu wiecznym Bogiem, ale zrodzonym Synem. Duch Święty nie jest trzecią osobą Trójcy, ale mocą i obecnością Boga. Pismo Święte, nie tradycja, jest jedyną normą. To społeczność mała, ale wierna, gotowa na powrót Pana. Nie przez własne dzieła, lecz przez czystość, posłuszeństwo i miłość do prawdy. To właśnie oni są tymi, o których mówi objawienie. Tu są ci, którzy przestrzegają przykazań Boga i wiary Jezusa. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału.